Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasteczka pieguski. Potrzebować będziemy półtora szklanki mąki pszennej, dziesięć deko masła, szczyptę soli, jedno żółtko i jedno jajko. Tutaj mam pół czekolady, pokroiłam sobie w kosteczkę, garść rodzynek, łyżeczkę proszku do pieczenia i cztery łyżki cukru. Masło ścieramy do mąki i damy pozostałe składniki. Ciasteczka będziemy formować wielkości orzecha włoskiego i będziemy piekli około dwunastu minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Dajemy jajka, proszek, cukier i zarabiamy ciasto. Ciasteczka pieguski są smaczne, szybkie w wykonaniu. Tak, już prawie ciasto zarobione. Dodajemy czekoladę, rodzynki i będziemy formować ciasteczka wielkości orzecha włoskiego. Tak, i teraz dosypujemy czekoladę i rodzynki. I już ciasto zarabiamy i formujemy ciasteczka. Wykładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Nie za duże te ciasteczka, wielkości orzecha włoskiego. Nie wiem, czy o, ciasto już mam wyrobione i teraz formujemy wielkości orzecha włoskiego i lekko spłaszczamy. I tak robimy Z pozostałą częścią ciasta. Tak jak już wspominałam, pieczemy dwanaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach i ciasteczka pieguski będziemy mieli upieczone. Układamy w odpowiednich odstępach. I tak wyglądają ciasteczka pieguski. Zrobię z pozostałą częścią ciasta. I tak oto ciasteczka pieguski mamy upieczone. Wierzch opruszymy cukrem pudrem. I tak oto wyglądają ciasteczka pieguski. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasteczka pieguski.